Walczymy o wsparcie dla Ukrainy i zrozumienie we wszystkich krajach europejskich, wśród wszystkich europejskich społeczeństw. Za każdym razem przypominam, że obrona Ukrainy to ochrona całej Europy, całego demokratycznego świata. Właśnie z tego punktu widzenia warto rozpatrywać uzgodnioną przez kraje G7 decyzję o ustanowieniu limitu ceny rosyjskiej ropy. Gdy ten mechanizm zostanie wdrożony, stanie się ważnym elementem ochrony cywilizowanych krajów i rynków energetycznych przed rosyjską hybrydową agresją. Cena rosyjskiego gazu również musi zostać ograniczona. Ograniczona. Jestem wdzięczny Ursuli von der Leyen, która to powiedziała. Już dawno temu należało wprowadzić takie sankcje energetyczne wobec Rosji. Sankcje, które nie tylko ograniczą przepływ petrodolarów i gazowych euro do Moskwy, ale także, co ważne, przywrócą sprawiedliwość wszystkim Europejczykom, których Rosja próbuje szantażować sztucznie zawyżonymi cenami na rynku energii.